Jestem, słuchajcie, na Gliwicach, na Fishing Targ Arena Method and Carp Feeder. Wchodzimy właśnie na salę główną, wystawową. Jak to wygląda? A no tak.
Slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to
Cześć, witam Was na stanowisku EkoBaits. Koło mnie jest Mariusz, właściciel firmy. Będziemy was przed chwil-, za chwileczkę chcieli Wam pokazać, co EkoBaits ma dla Was na ten sezon. Naprawdę bardzo fajne rzeczy, świetne zalewy, co już mogliście zobaczyć na jednym z moich ostatnich filmów. Dlaczego warto w zimnej wodzie użyć hydrolizatu, a nie na przykład wątroby. Mariusz też Wam o tym troszeczkę na pewno opowie. Nowe kulki, jakby nie było, no troszeczkę mogą się pochwalić sukcesami, więc Mariusz chyba ma trochę pojęcie o tym, co robi. Dla tych, którzy nie mają tak mu się wydaje, dla tych, którzy no, nie mają za bardzo czasu, aby te kulki swoje robić, przychodzi z pomocą Mariusz, który na pewno Wam pomoże w Waszych łowach w dwa dwadzieścia cztery i miejmy nadzieję, że też w przyszłych.
Tak mi się wydaje, tak mi się wydaje.
Silesia Fishing, targi w Gliwicach. Zapraszamy serdecznie, stoisko EkoBaits. Na wstępie e, pokażę Wam całą naszą e, gamę produktów oraz e, wyróżnię nasze, nasze nowości, jakie przygotowaliśmy na ten, na ten sezon. Zacznijmy sobie od głównej e, takiej nowości na ten sezon, czyli nowej, no, nowej gamy zapachowej. E, kulka została nazwana Commander. Jest to kula na bazie e, squidowo-krylowej, miksie squidowo-krylowym. Kulka bardzo wysokobiałkowa, czyli typowo kulka H N V, duża ilość sosu squidowego, sosu z anchois, sosu ostrygowego e, i to wszystko zostało e, dopalone aromatem e, Oriental Spice oraz e, dla wizualnego wyglądu zostało to wszystko przesypane mączką, mączką krylową. E, Z, z tej serii, z tej serii kulek znajdziecie hakówki zbalansowane, zbalansowane dumbbellsy na korku, pop-upy, e, zalewy e, oraz, oraz dipy. Kolejna nowość na ten sezon, poszerzyliśmy e, gamę King Squida i Commandera również o pelety w dwóch rozmiarach cztery i pół i osiem milimetrów. Do King Squida również dołożyliśmy e, kulki zbalansowane w formie dumbbellsów na korku w dwóch rozmiarach. E, bardzo fajna przynęta e, na wiosnę albo na takie zamulone, zamulone zbiorniki. E, kolejną zmianą zmieniliśmy delikatnie kolor, kolor Kinga, popka, po to, żeby był jeszcze bardziej wyrazisty. E, kolejna nowość, e, dosyć mocna zmiana. Zmieniliśmy naszą serię ekonomiczną, która była w zeszłym roku jeszcze w pięciokilogramowych workach. Zmieniliśmy je na e, opakowanie, e, wiaderko z ładną, z ładną grafiką. W opakowaniu znajduje się trzy i pół kilograma kulek oraz całą tą serię ekonomiczną poszerzyliśmy o jeden, o jeden smak <clears throat> Monster Crab z truskawką. E, specjalnie również na targi i będzie to też u nas w ofercie po targach na stronie. E, powstała <clears throat> ekonomiczna seria. E, jest to, są to kulki pakowane po dziesięć kilogramów w dwóch rozmiarach, dwadzieścia dwadzieścia cztery. E, jeden jest to słodki zapach, e, drugi jest to, jest to typowo rybny, rybny zapach, bardzo fajny temat do e, intensywnego sypania i jest to bardzo ekonomiczny, ekonomiczny, e, ekonomiczna kulka. E, fajny temat, bo powstaje to wszystko jakby z resztek naszych miksów, czyli w trakcie produkcji, jak zostaje nam z danej, z danej serii kulek, którą akurat produkujemy po kilkanaście kilogramów miksu, odkładamy to sobie, zbieramy większą ilość, następnie wszystko to mieszamy i z tego powstają właśnie te, te kulki ekonomiczne, więc naprawdę jakościowo jest to bardzo dobra kulka do intensywnego sypania w dobrych pieniążkach, bo na targi jest cena sto sześćdziesiąt pięć złotych, po targach na stronie internetowej będzie sto siedemdziesiąt złotych za dziesięć kilogramów.
Teraz jak widzicie za mną, jeszcze nie, o, znana chyba wszystkim małpeczka, e, kolega z Ridgemonkey opowie Wam o nowościach, o których już pewnie słyszeliście, o części nie słyszeliście oraz coś Wam ciekawego też zapowie, więc zapraszam.
Cześć, witam Was na stoisku Ridgemonkey. Chciałbym Wam pokazać nowość, która swoją premierę ma w dwóch miejscach na świecie. W Anglii, na targach Big One i u nas w Gliwicach. Jest to spławik do Ziga. Czym on jest taki innowacyjny? A to tym, że ma dwa w jednym. Mamy ciężarek i mamy spławik. Ja tylko pokażę, w momencie, kiedy spławik wpada do wody, nasze pływadełko uruchamia się i możemy sobie pozycjonować, w którym miejscu chcemy łowić. Jeżeli chcemy odmierzyć odległość i poziom wody, dociągamy sobie i dalej wypuszczamy sobie spławik. W mojej ocenie działa to jak marker do sondowania dna. Więc automatycznie mamy bezpieczną formę braku splątania, a to jest główna nasza obawa w przypadku łowienia na spławiki zigowe, ponieważ mamy spławik i dodatkowo jeszcze oddzielnie ciężarek. W tym przypadku można powiedzieć, że mamy dwa w jednym. Mamy spławik i ciężarek w jednym miejscu, który jest mocowany na magnes, który powoduje nam, że automatycznie możliwość rozpięcia tego markera, tego pływaka jest minimalna. Wpada do wody, Uruchamia się i wypuszczamy sobie na odległość, którą chcemy wędkować. To jest jedna nowość, która ma premierę właśnie na targach w Gliwicach i z tego się bardzo cieszymy, że zostaliśmy docenieni jako kraj. E, oficjalna premiera tego produktu będzie za kilka tygodni, e, ale to nie jedyna nowość, którą posiadamy. Posiadamy już e, też nowe karnistry, które mają odpowietrzenie, bo to był główny mankament naszych starych karnistrów, że musieliście Państwo jeszcze z tyłu odkręcić, żeby zniwelować powietrze, aby dalej leciło, leciało, więc tutaj też jakby o to zadbaliśmy, żeby to było automatyczne. Kolejną rzeczą, jeżeli mógłbyś przejść, e, łódkę mamy dwa sześćset osiemdziesiąt dziewięć. Jest łódka, rekomendacją na małe, nieduże zbiorniki, e, która jest sterowana na pilota, jest ona bardzo cicha, bardzo kompatybilna, bardzo mała, więc jeżeli potrzebujemy łowić szybko, łowić krótko, na małych odległościach, to jest idealne rozwiązanie e, dla Was. Posiadamy też garnki granitowe, one miały swoją premierę już w tamtym roku, ale też cieszą się bardzo dużą popularnością z tego względu, że są uniwersalne. Na przykład z tego garneczka możemy zrobić sobie zarówno patelnię do grillowania, jak i też rondel do gotowania, nie wiem, chociażby ziemniaków. Mamy też całą montażkę haków, również w wersji dwa X L. W mojej ocenie na zbiorniki ciężkie, wymagające jednak przytrzymania tej ryby, to też jest fajne rozwiązanie. Ja łowiąc na zbiornikach zaporowych, na dużych odległościach, nie mogę sobie pozwolić na to, żeby łowić na materiały, które nie są silne, nie są mocne, na których nie mam pewności, więc czy plecionka Camo X, która jest bardzo miękka w otulinie, czy właśnie te grube haki dwa X X L, też jest fajne rozwiązanie na dalekich, trudnych dystansach do łowienia. No i oczywiście mamy nowe boksy, e, odświeżone. E, ten akurat jest większy. E, dlaczego trzymam go w ten sposób? Ponieważ magnes jest na tyle silny, że jedną ręką nie jest w stanie tego otworzyć, więc muszę brać dwie dłonie. Mamy tutaj e, jedną, jedną, jedną przegrodę, gdzie możemy sobie włożyć przypony i drobne akcesoria. I w mojej ocenie główną, oj, w której możemy sobie włożyć plecionki i całą montażkę. Nowością jeszcze też, która też miała premierę w tamtym roku, ale w nowym designie, są takie malutkie boksiki, gdzie nie potrzebujemy łowić, nie potrzebujemy robić sobie przyponów. Też uważam fajne, kompaktowe rozwiązanie na, na szybkie łowienie. Zapomniałem jeszcze dodać o tym, że jeżeli chodzi o haczyki, mamy tak zwane bullpaki, e, czyli w jednym opakowaniu macie dwadzieścia pięć haczyków. On jest zapakowany w papier krępowy w środku, więc mamy pewność, że nam się one nie stępią. Możemy sobie je spokojnie przyłożyć do e, na przykład tych blistrów, które mamy, mamy wcześniej e, i po prostu sobie sukcesywnie dokładać. Warto też wspomnieć, że jeżeli chodzi o nowości firmy Ridgemonkey w tym roku, spodziewamy się nowych ubrań w nowym designie, e, więc e, zachęcam do obserwowania naszych e, sociali, a premiera tych ubrań będzie już wkrótce.
Dla mnie, słuchajcie, targi już się zakończyły, wracam do domu. Bardzo fajne miejsce, fajni wystawcy, świetni ludzie. Dało się nawet, słuchajcie, dla mnie poznać kolegę, którego poznałem osiem lat temu na rybach. Krzysiu, pozdrawiam Cię serdecznie. Mam nadzieję, że jeszcze się będziemy mogli spotkać. Targi mniejsze niż Rybomania, ale naprawdę bardzo fajni wystawcy, bardziej kameralnie, dzięki temu nie ma takiego ścisku tłoku, jest czas, żeby sobie po prostu z tymi ludźmi pogadać. Dla mnie na bardzo duży plus, tak więc jeśli Was jeszcze nie było na targach, to jeszcze jutro macie szansę w niedzielę na te targi przyjechać, zobaczyć nowości, które dla Was tutaj producenci przygotowali i widzimy się w kolejnych produkcjach. Trzymajcie się i do zobaczenia.